Cześć dializiaki. Kolejny raz przekonuję się, że jak się człowiek mocno postara, to się wszystko da załatwić. W sensie, że musiałam sobie przesunąć piątkową dializę na dzisiaj. Trochę się obawiałam, no bo miałam środę, nie? Czyli wyszedł mi jakby taki drugi weekend w tygodniu. No bo nie miałam co drugi dzień, tylko miałam w poniedziałek, środę, no i teraz będę miała dzisiaj, przepraszam, bo jest sobota. Wybaczcie mi za głos, ale trochę ochrypłam wczoraj. <clears throat> No i się da. Jakby pousuwałam sobie z menu wszystkie potasy, jakie tylko mogłam. No i starałam się tą wodę, ale no nic mi nie jest, tak? Nie duszę się, nie mam jakichś obrzęków czy coś takiego. Jest git. No i teraz jeszcze tylko <laughs> śniadanko, potem pociąg do domu przebrać się i na dializkę. Także